Nowa usługa umów wizytę w Urzędzie Skarbowym ruszyła 16 listopada i jest już dostępna w całym kraju, a zatem i w Wieluniu. Załatwienie sprawy podczas bezpośredniej wizyty w urzędzie będzie możliwe po jej wcześniejszym umówieniu. Zwiększy to bezpieczeństwo podatników i komfort przy załatwianiu spraw. Wiele spraw można załatwiać oczywiście online. Jeśli jednak jest konieczna wizyta w urzędzie, umawiajmy się na nią z wyprzedzeniem, korzystając z nowej usługi lub telefonicznie. W województwie łódzkim podatnicy mają dostęp do formularza online, za pomocą którego mogą umówić wizytę na wybrane przez siebie terminy. Przez internet można skorzystać z elektronicznego formularza dostępnego na stronie podatki.gov.pl lub swojego urzędu skarbowego. Telefonicznie numery telefonów można sprawdzić na stronie www swojego urzędu skarbowego. Skarbówka zachęca też do korzystania z dotychczasowych zdalnych form załatwiania spraw w urzędach skarbowych. Oprócz infolinii Krajowej Informacji Skarbowej i możliwości załatwienia swoich spraw podatkowych przez strony podatki.gov.pl i biznes.gov.pl dostępne są też specjalne numery telefonów w urzędach skarbowych. Można je znaleźć na stronach internetowych urzędów w zakładce Kontakt.